Hejka, tu Sandzia, a dzisiaj zapraszam Was na vloga. Pójdziemy na zakupy, zrobimy przepisik do mukbanga, pojedziemy na quady, to jest prezent urodzinowy dla chłopcia i robiliśmy sesję urodzinową. Dzień dobry, kochani! Witamy na vlogu. Jedziemy właśnie do Lidla po zakupki do mukbanga, który już jest na kanale, więc jak chcecie obejrzeć, to yy, oglądajcie. <laughs> Gdzieś, gdzieś tu będzie, nie wiem. Gdzieś będzie.
A jak nie, a jak nie chcecie, to nie oglądajcie.
Jak nie chcecie, to też obejrzyjcie. No może będzie, może wam się spodoba.
No, na pewno wam się spodoba.
No. Na pewno wam się spodoba. I jedziemy po jedzonko. Czy ty już wiesz, jaki przepis?
Na miejscu.
Tak, yy, to jest yy, taki właśnie chłop.
Widzowie, ja mam tak, że nie mogę wymyślić przepisu z głowy. Ja nawet nie mam w głowie żadnych składników. Ja muszę zobaczyć i wtedy jestem jak, o, to z tym, to z tym, to z tym.
No to tak jak masz właśnie w, w lodówce i są jakieś randomowe rzeczy, a on to złączy i wyjdzie coś dobrego.
Tak jak mam w lodówce jakieś rzeczy.
Wiecie, że on kiedyś, wiecie, że on kiedyś sobie wymyślił, że połączy serek wiejski z jajkiem, i w sensie z makaronem.
Z makaronem.
E, no makaronem w jajku z serkiem wiejskim.
Makaronem bieg.
I mnie to tak obrzydzało, że ja nie chciałam mu w ogóle tego pomieszać. Tam jeszcze była chyba ta przyprawa do gyrosa. Ja nawet mu nie chciałam tego pomieszać, bo mnie to tak obrzydzało, ale stwierdziłam, dobra, pomieszam mu to. I spróbowałam. I to było tak zajebiste, że naprawdę musicie tego spróbować. Mega połączenie.
Um, jesteśmy właśnie w Lidlu. Tutaj um, dwadzieścia lat obchodzimy, moje urodziny były. No i wchodzimy sobie tak i robimy zakupy.
Tak. Co bierzemy?
Ty chcesz makaron ryżowy?
No ja chciałam ten, ten biały.
Czy takie na przykład? Dobrze. Bo jeszcze jest taki tu fajny. Udon. A chcesz udona? Udon fajny. Może udona chcesz, co?
Widzowie, lepszy udon, czy chow mein, czy...
No oni ci już nie powiedzą.
Yy...
Czy jeszcze jest, jeszcze jest... A nie, tego nawet nie chcę.
Nie, jeszcze jest ten, mm, ryżowy.
Ryżowy. No właśnie nie wiem, gdzie oni go mają.
Dobra, weźmy udon. Sos sojowy. Co jeszcze? A w ogóle co my chcemy? Jakie mięso?
Kurczaka.
Kurczaka?
No.
Aha, no dobra. Co to jest?
Będzie kurczak w tempurze i w sosie.
O mój Boże, ale to będzie dobre.
Ja potrzebuję... Cukier masz w domu, normalny.
Mm, nie wiem.
Będziemy potrzebowali, oprócz tego co już mamy oczywiście, cytryny, cukru, wody niegazowanej, a y, mąki ziemniaczanej, szczypiorek i przydałaby się jakaś taka ostra nutka. Nie wiem, czy jakieś chili byśmy wzięli.
O, może jakieś chili, no.
Ej, shiitake mają.
A to będzie pasować?
Będzie.
A ile kosztują?
pięć złotych.
Okej.
To bierzemy jeszcze shiitake i... No idziemy ogarnąć jakieś chili.
Patrzcie widzowie, jakie brzydkie cytryny.
No dziwne jakieś.
Ale na promocji.
Jakieś dziwne bardzo. Kraj pochodzenia jaki jest?
Jaki kraj? Jaka cytryny.
Hiszpania? Tak, Hiszpania. Mamy, widzowie, pomarszczoną.
Pomarszczona, żeby ostra. Lecimy dalej. Bierzemy mąkę ziemniaczaną, bo nie wiem, czy mam na chacie.
Albo, albo skrobię ziemniaczaną.
Chyba mam, ale lepiej wziąć. I co, jeszcze coś?
No i mamy wszystko.
Bo już, już wzięliśmy kurczaczka, mleko, chyba wsio.
Mamy wszystko, widzowie.
I jutro będziemy gotować.
No.
Gotuj z Hubertem. Wyszliśmy już z Lidla i opowiem wam historię naszych małych muszczków. Jest makaron udon, który ma trzysta gram, gramów. Gram? Gramów?
Gramów.
Gramów. I jest podzielony na cztery równe części. I my jesteśmy jak, a jak oni to zrobili? Przecież trzysta, a podzielili na cztery. Jak oni to, jak to działa? I jesteśmy jak, ha, ale dy... jak oni to na pewno to nie jest równe. Wchodzę w kalkulator i dzielę trzysta na cztery i wychodzi siedemdziesiąt pięć. Także powodzenia. Siemanko widzowie, jesteśmy w Otwocku pod Warszawą. Przyjechaliśmy pojeździć na kładach. Yy, wybaczcie, ale jestem zestresowana. Łapy mi się trzęsą, nogi mi się trzęsą.
Czym ty się stresujesz?
Bo ja wiem, że ty lubisz jeździć, tak, no. Także mogę spaść, więc się boję, że spadnę. Się boję, że będziesz szybko jechał. Się boję, że wpadniemy w jakieś błoto. Ja w ogóle myślałam, że... Ja w ogóle myślałam, że możemy być tak w spodenkach, wiecie, no bo ciepło jest, no nie?
Tu gdzie?
Ale oglądałam filmiki i słuchajcie, no kurczę, tam pełno błota i w ogóle ja myślałam, że to może jak tak ciepło, to się może nie pobrudzę na tych kładach, ale chyba się musimy tak mocniej ubrać. Także no, idziemy się przebierać.
I co? Kurz jest, nie ma błota. O.
A. Aha.
O.
Dobra, idziemy się przebierać, mordeczki. Będziemy wam nagrywać z GoPro naszą jazdę.
No. No jak nie jest mokro, to spoko. To już bez strachu GoPro.
Słuchajcie widzowie, jestem udana. Mi jest po prostu niepisane y, nagrywać GoPro. W Energylandii pękły szelki, teraz nie wzięłam obudowy do GoPro. Także może za trzecim razem uda mi się nagrać to, co chcę GoPro. E, ale y, próbowałam nagrać coś telefonem, więc y, coś, coś tam wam tutaj powstawiam. E, jak mi się podobało, było bardzo fajnie. Trochę się bałam, ale nie było tak strasznie, jak się spodziewałam. Tak naprawdę y, spoko, tak przyjemne, fajne, ciekawe. Y, no i nie było błotka, więc było spoczko, bo nie jesteśmy brudni.
No i pan, którego to był prezent urodzinowy, proszę się wypowiedzieć.
Zajebisty prezencik, polecam wszystkim. Można pozadalać właśnie.
<laughs> Pod, pod Biedronką.
Aha. Fajna jest Biedronka. Nie, a tak serio, no to y, zajebiście się tam jeździ. Szczególnie, że to nie jest tak, że macie jakiś plac, y, nie wiem, i trzy górki, konkretny tor i macie zrobić sześć okrążeń i do domu.
<laughs> Konkretny tor.
Tylko po prostu dostajecie na godzinę dwa y, quady pięćsetki.
Znaczy no, na jednego quada, no nie, no.
No, no tak, no jednego quada pięćsetkę na godzinę, czy tam na ile sobie wykupicie i jeździcie gdzie chcecie przez ten czas. To jest normalnie zalegalizowany quad, więc możecie po drodze, oczywiście musicie mieć prawo jazdy i być trzeźwymi, no bo jakby logiczne.
Możecie sobie jeździć po drodze.
No i stosować się do prawa ruchu drogowego, ale raczej polecam zostać w lesie i...
W lesie albo tam na tych piaskach też fajnie.
No, no, no w lesie po prostu.
No.
I szczególnie, że tutaj akurat w Otwocku, jak pojedziecie, to od razu wam powiem, jakbyście byli. Jak wyjeżdżacie w lewo, zapicie prosto, yy, druga w prawo i do końca to macie taki przygotowany jakby tor przez ludzi widocznie gdzieś tam sobie robili, że pewnie przychodzić i jeździć.
No, no.
Jest, są zrobione właśnie takie wysokie górki. Będziecie to widzieli właśnie na nagraniach, nie? To takie coś znaleźliśmy. No i były też piaski, gdzie można było skakać. Fajnie, fajnie. Mega polecam.
No, mega.
Szczególnie fajnie, właśnie fajne jest to, że dostajesz tego quada po prostu na godzinę, nie?
No i robisz co chcesz.
Wypożyczasz quada i jeździsz gdzie chcesz. Polecam wszystkim. Super prezent. Bardzo dziękuję mojej Sandzi kochanej.
Buziaczki. Przyjechaliśmy na jedzonko do Wół na stół, gdzieś pod Warszawą czy w Warszawie, nie wiem.
Nie wiem, gdzie to jest. O, Warszawa.
Gdzieś koło Warszawy. I słuchajcie, obok tego jest strefa mocy. Także zapraszanko. I tutaj macie kodzik. <laughs> Szybka reklama. Idziemy jeść.
Nie, nie, mi chodzi o mięso.
Kochani, jemy, jemy. Ja mam drwala.
No nie, no, no nożem.
Jak to zjeść? To jest gorące. Ta nożem, weź burgera nożem. Ja nie wiem, jak się to...
Nie?
Kolejna próba.
Może taką wolisz, o. Tak.
I co? <laughs> Na pewno lepsze niż w maku.
Mhm.
<laughs> O kurde, rzeczy sos.
A w porównaniu do Barna?
Wiesz, to jest inny smak, no nie?
No, no tak.
Mmm, zobacz ten ser.
No widzę.
Jak wypływa.
Mówiłem, że fajna opcja.
Ale sałatka.
Bo to jest cheddar.
Mhm.
Mm, tak Barnum Burger uważam, że lepszy.
Mhm.
Ale dobry.
Cześć, chłopcio. Co uważasz?
Zajebiste. Ale nie mam siły.
Nie masz siły? Bo chłopcio dokończa właśnie mojego, bo ja nie dałam rady. A jak oceniasz w porównaniu z Barn Burger?
No to Barn dziesięć, a to dziewięć i pół.
No, ja tak samo.
Mega dobra. Tu możecie sobie wybrać stopień wysmażenia, jak bierzecie większego.
Mega dobre. I bułkę.
A rzadko kiedy można, bo zawsze dostajesz taki, jaki się usmażył.
Ja w ogóle się nie spodziewałam, że trafimy na tak dobre.
No. No ale fajną ma nazwę, no W na stół, no to tak mówi, jakby to ktoś prowadził z głową, nie? Więc...
No.
Ale polecam, tutaj też można przyjść i nie jest tak drogo.
Nie, nie jest tak drogo.
Normalna cena. A lemoniadka?
Y, lemo- już wypita, ale lemoniada kiwi. Bierzcie, zajebista.
I wsadzajcie miętę od razu.
Tak, i zrobić tak psiu, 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 miętą.
Mhm.
Mhm. E, I spoko są ceny, bo jakby sam burger kosztuje około trzydzieści złotych i za zestaw e, frytki, salsa i e, nachosy płacicie dziesięć złotych.
Surówka.
I koleso.
A, że
I sos.
No tak.
kolesław!
I sos.
Mówiłam salsa.
Aha.
No salsa.
Kolesław jeszcze, plus tych frytek jest bardzo dużo i możecie wybrać albo frytki klasyczne, które są pyszne, albo łódeczki w rozmarynie, które też są pyszne.
Pyszne.
Także zajebiste. A obok jest strefa mocy, możecie zrobić zakupy z moim... Znaczy nie wiem, czy w sumie... Ale możecie zrobić zakupy. Dzień dobry widzowie. Mamy godzinę... Hmm, znaczy w ogóle już mamy następny dzień jak coś. Mamy godzinę ósmą czterdzieści dwa. E, wstaliśmy rano, bo jedziemy zrobić fotkę moją urodzinową. Jedziemy... W ogóle jedziemy godzinę drogi, tylko po to, żeby zrobić zdjęcie. Fajnie. E, no, bo znaleźliśmy tam takie ładne pole e, fioletowe i mam tutaj taki fioletowy strój i jest fajnie. Tak, Chłopcio?
Mmm, tak.
Chłopcio lubi rano wstawać. E, już się udało napompować balony, tam sobie leżą. Ale było z tym trochę zamieszania, bo do tych balonów, bo to ogólnie są balony z Dealza i jedna cyferka jest dziesięć złotych, także spoko cena, ale nie dają takiego patyczka. I mieliśmy trochę problemów z napompowaniem tego, ale się udało.
Dobre.
Także jedziemy, ale jedziemy jeszcze do mnie, bo ogólnie wzięłam statyw do, do lampy, ale nie wzięłam parasolki, także no w sumie nie wiem, po co brałam ten statyw. <laughs>
Nawet uchwytu.
Co?
Nawet uchwytu do lampy nie wziąć. Że jest uchwyt, żeby zamontować ten parasolkę i lampę.
Nie. Aha, no dobra, no to, jak ja, nie, nie powinno być tak, że ja muszę coś wziąć, bo ja czegoś nie wezmę.
<laughs> No oczywiście, że tak.
Dobra.
Najlepiej to, żebyś leżała.
Nie no, ale ja zapomniałam, no to powinieneś mnie sprawdzać, czy mam wszystko. No. Dojechaliśmy już na pole. Tutaj mamy takie fioletowe pole i będziemy robić foty, skupcie. No, mm, może jakoś gdzieś ustawię aparat, żeby wam pokazać, ale nie wiem, zobaczymy.
Gdzie ustawić aparat?
No właśnie też nie wiem.
E, zrobiliśmy już zdjęcia.
A masz ostrość na sobie?
Mam. Tak się wydaje. I było tragicznie. Znaczy mam nadzieję, że zdjęcia wyszły, ale warunki były okropne, bo tak wieje, bo przypuszczam, że dlatego, że jesteśmy nad jeziorem.
Skręć w lewo.
No ale no nie wiem, no tak y, wiało strasznie. Y, lampy w ogóle nie dało się używać, bo ona nam cały czas spadała.
No nie mamy żadnego obciążnika dziś.
No nie mieliśmy żadnego obciążnika i yy, no wiało mi, miałam włosy w oczach, w ustach i balony mi latały. Ciężko było. Ale wpadnijcie na Instagrama, zostawić yy, serduszko i komentarz. Dziękuję.
To jest ciężka praca, a nie jakieś tam inne.
Ta. No.
Ciężka praca to jest influencerstwo, widzowie.
Ciężka praca.
Widzicie, jak trzeba się poświęcić, żebyście mogli zobaczyć zdjęcie na Instagramie?
Jedziemy godzinę, męczymy się na jakimś polu, chłopcio jest cały pogryziony, jakaś wielka mucha go ugryzła aż do krwi.
Ta. Ta.
Widzicie? Nawet y, krew, pot i łzy.
Krew, pot.
Normalnie, ciężka praca.
No.
Jesteśmy właśnie na Orliku. Robiliśmy foty, zajebiste foty, bo jest...
Siema widzowie.
O, siema, siema. E, bo jest zajebiste słońce i zrobiliśmy zajebiste foty. A teraz będziemy grać w kosza. Patrzcie, jaka zajebista piłka w ogóle chłopcio wyczaił, jak byliśmy w Sinsaju.
Ho, w Sinsaju za dwie dyszki.
No, na promce. Fajna piła. Będziemy grać teraz. Jak coś, to nie umiemy grać.
Ja umiem.
O, ej, weź pokaż te triki fajne. Swoje triki.
Czekaj.
No.
Jeszcze. O nie. Już to. O nie. To już nie.
Już nie te czasy. Boże, nie strasz mnie! Co ty? Weź! Hej widzowie, e, dzisiaj w ogóle jest już wtorek. Ostatnio jak się widzieliśmy, to była niedziela i w niedzielę mieliśmy nagrywać mukbanga. E, Ale ta ciepła pogoda zmiotła mnie z planszy. W poniedziałek nie, nie mogliśmy tego nagrać, bo były moje urodziny. Możecie mi napisać wszystkiego najlepszego, chociaż już jestem po urodzinach, ale możecie napisać. W ogóle, patrzcie, straciłam paznokcia. Mm. Tak, i miałam wczoraj urodziny i chciałam was zabrać ze sobą, ale powiem wam, że znowu pogoda zmiotła mnie z planszy i czułam się okropnie. I jeszcze siedziałam z klimą w pokoju i ja mam ogólnie problem z zatokami, więc klima to nie był dobry pomysł. I bolała mnie głowa fest i jeszcze dostałam Przeziębienia pęcherza, zapalenia, no wiecie, o co chodzi. Także nie, no ogólnie urodzinki były zajebiste i super było i dostałam super prezenty i w ogóle kocham, kocham. E, tylko że no czułam się jak gówno. E, ale dzisiaj już się czuję super i dzisiaj nagrywamy mukbanga. E, także zaraz będę wam pokazywać przepisik z chłopciem. E, i, ale jeszcze, e, bo tak, e, co dostałam? Dostałam od chłopcia taki wałek. Mam go właśnie teraz na włoskach i pokażę wam też e, efekt właśnie tego wałka, jakie on robi loczki. Ja ogólnie nie umiem tego zakładać chyba. Pierwszy raz to robiłam, także nie wiem, czy to w ogóle wyszło, wyjdzie. Ale wyszło mi tutaj, w sensie z tego wyskoczyło mi parę włosków i jakieś tam są loczki, więc może będzie git. E, więc tak, taki prezencik. E, od chłopcia jeszcze w ogóle dostanę chyba dwa prezenty. Tylko że po czasie. Jeden będzie drugiego lipca i jeden kiedyś tam. No, ale patrzcie na ten prezent. Czy to nie jest piękny, najpiękniejszy bukiecik na świecie? Jeszcze wczoraj, jeszcze wczoraj, no patrzcie, jaki on jest piękny. Zesram się. Szkoda, że on nie może tak całe życie być taki. Jeszcze wczoraj miałam różowy fit i poszliśmy do różowej kawiarni i miałam taki różowy bukiecik i no po prostu piękne, piękne. Dziękuję, chłopcio, kocham. A od mojej mamy dostałam kaskę na powiększenie ust. Będę sobie właśnie powiększać za... Kiedy? W czwartek. Dzisiaj mamy w... To już niedługo! Zestresowałam się teraz. No, więc będę powiększać usta, ale raczej nie będę robić tego filmiku, bo już raz robiłam, więc no jakby... Zresztą to pewnie nie będzie jakaś fest duża różnica, więc bez sensu. E, ale pewnie będę rela- relacjonować e, na Instagramie, także warto obserwować Instagrama. Dziękuję. Będę ściągać teraz wałek. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Oby coś ładnego. Stresa mam. I teraz wiem, że tutaj się, tak się od góry wyjmuje. Uwaga. Ej, chyba coś wyszło. Ej, widzowie. Jakie mam loczki. Mocne. Fajne. Baby to jeszcze rozczesują. Nie wiem, czy to rozczesać. Jakiś olejek sobie nałożę. I co, rozczesywać to czy nie? Takie są chyba cute. Patrzcie, jakie zajebiste.
Witam w mojej kuchni.
Gotuj z chłopciem.
E, dzisiaj będziemy robili jedzonko do mukbanga i to będzie makaron udon z kurczakiem w tempurze w sosie sojowym.
Sojowym.
No, takim słodkim, słodko-kwaśno-sojowym.
I z grzybkami, które tam leżą i które trzeba namoczyć teraz.
Z grzybami, z grzybami shiitake, z chili.
Grzybami się takie...
No wiadomo. Dobra, na początek potrzebujemy ciepłej wody do grzybów. Grzyby shiitake. Czy może lepiej je pokroić przed? Nie.
Nie, właśnie chyba się nie da. One są twarde.
Nie, no właśnie może nie. Dobra. Tego. Grzyby się moczą. Filtruje się woda do sosu. No to bierzemy się. Makaron w sumie robi się pięć minut, więc go zrobimy na końcu.
To kurczaka chyba.
Więc robimy kurę. Mamy pokrojone mięso, więc teraz potrzebujemy właśnie, potrzebujemy mleka.
Tutaj.
Mamy mleko. Sól, pieprz, właśnie. Solimy, pieprzymy.
Bo to się rozrabia z wodą. To po co ci mleko?
Ja to robię po swojemu, koleżanki.
No dobra.
Nie interesuje mnie, jak się robi profesjonalnie. Stawmy na dziesięć. I ja mam taki plan na to. Wyciągam sobie kartę. O kurde.
Co?
Bo to rzeczywiście nie jest gotowa tempura.
No to jest mieszane.
To jest masa.
I co?
Aha, bo to nie jest to, co myślałem. O kurczę, widzowie, widzowie. To robimy.
I co to oznacza? Bo ty myślałeś, że to jest gotowa panierka.
Mhm.
Obtaczasz kurczaka w mleku i w panierkę, a to jest masa.
Mhm. No dobra, dobra, no dobra, że już wiem, już wiem, poczekaj. Jeden do jeden. Czyli... Kurczę, widzowie, to się zdziwiłem, szczerze mówiąc. Ale spoko. Chłopcze Ludwiczek coś tam w głowie jeszcze ma. Zróbmy pięćdziesiąt gramów. Tylko. I pięćdziesiąt gramów wody. Za mało wody.
Całą wody?
I chyba tą całą weźmiemy, wiesz?
Tak?
No.
No dobra.
Trzeba rozgrzać mocno olej. Mocno. Musi być rozgrzany. Musi być nagrzany jak mój stary. A masa
A kostki lodu?
musi być zimna, moi drodzy. Więc bierzecie kostki lodu i wrzucacie. Bo masa musi być zimna. Powtarzam.
Jak masa będzie zimna, a olej będzie gorący, to to będzie bardzo chrupiące.
Tak?
Tak.
No właśnie nie wiedziałam, o co z tym chodzi.
Trochę więcej chyba tego oleju by się przydało.
No też mi się tak wydaje. To nie musimy być, być na głębokim w ogóle?
No najlepiej by było, ale bez przesady to. Parę mięska to nie będę Niech się rozgrzeje olej.
No tak, w sumie tak.
Mhm, to to mleko rzeczywiście nie jest potrzebne, moi drodzy.
No mówiłam.
Hmm, no cóż. Wyjęliśmy już kurczaki, proszę bardzo. Tak się prezentują kurczaczki w tempurze. Sandra kroi grzyby. No takie właśnie o.
Takie?
No.
Dobra.
Grzyby kroi. Yy, woda wstawiona, trzeba ją lekko osolić i tam będziemy robili makaron. My robimy tyle i to się okaże, czy to jest za dużo, czy nie.
Nigdy nie robiliśmy udonu.
No właśnie, bo nigdy tego nie robiliśmy. W sumie nigdy tego dania nie robiłem.
No.
Także... A ja teraz będę robił sos. Nie pamiętam już trochę, ale trzy łyżki sosu sojowego, sześć łyżek wody, pół cytryny i dwie cukru. Widzowie, podwójnie jednak robimy. Czyli to, co mówiłem wcześniej, ale razy dwa, jakby ktoś nie wiedział, co to znaczy.
A ja, widzowie, skroiłam papryczkę chili i polizałam sobie palca. Ale to jest dziwne. To wiecie, że to wygląda jak patyki?
I w dotyku jest jak patyk.
Pokaż. Ej, to jest jak pat... Dlaczego to można jeść? Czemu je, my jemy patyki?
Nie wiem, czy jeszcze tamtego nie zrobię, wiesz? Tak jak patrzę tamto, no.
Tak?
Jakieś pięć minut się gotuje.
No. To wygląda jak jakieś Chinese street food. Opowiedz, co już się działo.
No co, no wrzuciliśmy makaron już na patelnię z grzybami i chili. Wlałem teraz sos. I teraz trzeba dodać trochę skrobi. Nie wiem ile, na oko. Ja to robię na oko. Dodaję, widzę, że jest git.
Sprawdzamy, czy, czy już jest takie, jak powinno być, czy nie.
To. Woda. Skrobia. Tak.
Tak to powinno wyglądać właśnie, widzowie. Tak jak na załączonym obrazku. O! W ten sposób. Aczkolwiek wydaje mi się, że mogłem dać jedną łyżkę sosu sojowego mniej.
Tak? A czemu?
Trochę jest bardziej wyczuwalny niż zawsze.